Dobra, tak więc jest godzina czternasta. Idziemy właśnie teraz z Bartkiem po Koczana, bo będziemy nagrywać Raudonautikę.
Dobry?
I później wracamy z Koczanem do mnie i jedziemy. Jeszcze jedzie z nami jedna osoba poza Koczanem. Tak więc widzimy się przy pierwszej miejscówce.
Dokładnie.
Dobra, tak więc mamy już Koczana. I jedziemy jeszcze po jednego, po biskupa i lecimy do pierwszej miejscówki. Dobra, tak więc do pierwszej miejscówki mamy kawałeczek. Nie pokazywaliśmy od dołu, od, od początku, ponieważ to y, sprawdzaliśmy od mojego domu, więc nie chciałem, żeby pokazywać lokalizacji.
Żeby się fani nie wbili na chatę.
No właśnie. I teraz myślimy, jak
Przejdziemy tu?
Myślę, że tak.
przejść, bo musimy przejść przez rzekę.
Tak, i musimy jeszcze przejść przez jakieś krzaki.
Tak więc widzimy się chyba już na miejscu.
Ja myślę, że myślimy sobie.
Nie no, jeszcze trochę jest.
Dobra, przeszliśmy przez rzekę. Zostało jeszcze kawałeczek.
Nie wiem, ile tu jest, ze sto metrów mi się wydaje. Gdzieś tak.
Dobra, to gdzieś tam. Ważne, że przez rzekę przeszliśmy. Nie, Bartek?
Ukróciliśmy się pokrzywami.
<laughs> Co?
Ukróciliśmy się pokrzywami.
A jaka jest moc tej miejscówki? Nie patrzyłeś?
Co?
Moc miejscówki.
Nie wiem, skąd.
Bo tam jest chyba... Od piątki jest już grubo. Z tego co pamiętam.
Nie wiem, pewnie ja obstałem, że znajdziemy jakąś studnię.
Możliwe, bo tu raczej nic ciekawego nie będzie.
Ale sobie pochodzimy przynajmniej na rowerach później.
No.
Może jest jakieś źródełko czy coś. Nie wiem. Ale tu słychać.
A myślisz, że to przejście to jest blisko?
Nie, ja obstawiam to drzewo.
Łogień sobie.
Tak, ja to obstawiam.
Ej. Tam jakby ktoś chodził, nie?
Nie, też nie wiem. Raczej nie to. Samus jest.
Ej, a to czekaj.
Musimy to sprawdzić.
Ej, może lepiej przejdźmy przez tą rzeczkę.
To najpierw sprawdźmy to.
Ale nie, to, to nie jest na bank, to nie jest druga strona.
No dobra, no to chodźmy.
Ale czekaj, to od miejsca tego, co nas prowadziło, to jesteśmy oddaleni teraz?
Aż się zakurzyło.
No jakby miejsce, w które mamy iść, jest gdzieś tam, to tam w tym lasku.
Bartek ma coś na nodze.
Albo nawet kawałek na tej łące, nie?
Ej, z, tym, z tą miejscówką jest serio coś nie tak.
Creepy.
Ej, tu cały czas coś strzela.
Nie, jakbyśmy tak przyszli normalnie, to jakby coś tak strzela, to byśmy nie mieli schizo, ale że ta RAUDONAUTICA to te legendy, to jest taka schiza.
Chodzimy?
No trzeba, nie?
No trzeba sprawdzić. To jest w tym lasku gdzieś.
Na pewno tu? Nie trzeba tam przechodzić?
Nie, to jest po tej stronie.
Ja tu nic pewnie nie ma.
Może tam być.
Się nie wypieprz z tym telefonem, Max.
Dobra, idę do Koczana.
Co ja kurwa sam idę na kozaka?
Idę z tobą. O kurde.
Bo ty nagrywasz, ja nie mogę przeklinać.
Nie, cenzurę umiem nakładać, więc chill.
No to gdzieś tutaj. Teoretycznie.
Ja się tylko boję, żeby ktoś mi opon nie przedziurawił w rowerze.
Może być tutaj.
Czyli w tym lesie, nie?
Nie wiem, poszedł tam, gdzie coś, coś, coś chodziło niby. Coś co się szeleściło. Idziemy tam?
No.
To lepiej im dołem, albo bo tu nie fajnie za chuja.
No tą, no tą dróżką można by było iść.
Ała! Ała! Znowu się rozetnę tym gównem.
Ej, albo ktoś z nami szuka tego, tego miejsca i on się nas boi, a my jego.
Tu jest jakaś dziura. Schodki coś, patrzcie.
Co?
Tu jest coś takiego wykopanego jakby. Lol?
Tu?
Tu jest coś rozkopane.
Kurde, po...
Wow.
Co?
Ja pierd... Tam jest jakaś nora czegoś.
<laughs> Spierdziela.
Daj, daj, nagrasz to? Daj telefon, to nagram.
No, dobra.
Znaleźliśmy jak chuj.
Nora? A że to jest Nora?
Tak, to jest nora, widzisz to?
Nora! No to to lis może być, albo ciul wie co innego.
Patrzcie. Tu jest jakaś nora walona. Tam jest dziura. I tu coś chodziło i ja się boję, ja stąd spierdam. No to mamy chyba pierwszą miejscówkę znalezioną, mi się wydaje.
Myślicie, że to by było to?
Ja, no myślę, że tak, ale to kur...
A to jest głębokie?
To może być Nora jakichś lisoczków.
Nora, noraka.
To jest nora czegoś, jak nic.
Dora Explora.
Ej, chyba trochę w pionie <laughs> nagrałem.
Dora Explora, nowe odcinki RAUDONAUTICA.
Ej, ej, mnie tak nogi pieką.
Mnie też.
Czyli wracamy, rowerów nie ma.
Nie krakaj. Ale tam serio, widzieliście tą norę? Czy nie?
Nie, ja zobaczę na nagraniu.
No ja nie.
Tam jest taka bardzo duża dziura jakby.
Okej?
Oh shit. Ej, ale to taka pierwsza lepsza rzecz, którą znalazłem.
Serio?
No.
W sumie, nie wiem, jakoś legendy to nie kryje. Mi się tak wydaje. Raczej, raczej tam to po prostu nora.
No też mi się wydaje, że nie. No.
Jakiegoś zwierzaka.
Tak wydaje.
Dobra, to chyba możemy lecieć do kolejnej miejscówki. Zobacz, Kocząc, masz kolejne.
Już, już, już. Yy.
Dobra, a jak oceniacie pierwszą miejscówkę?
Zajeb... Jak dla mnie kozak.
Kozak.
A Grzesiek się nie chce pokazać. A jak oceniasz? Aha, <laughs> okej, dobra. <laughs>
<laughs>
Dobra, zobaczymy, ile mamy do kolejnej miejscówki.
Dobra. Szukamy następnego.
Może teraz nie dawaj anomalii, tylko może być.
Na traktor? Okej.
<laughs> Rzucę to.
<laughs> To chwilę może potrwać, wcześniej czekaliśmy dosyć długo.
Dobra, no to dam... A ja się boję, że ja mnie tak z tyłu, a tu zaraz nam coś nogi chłopie się pieprzy.
A to wygląda jak Noralisa jakaś.
No.
Ja myślałem, że tam Nora. Nora, Nora.
Może siedzi.
<laughs>
Duża ta nora. Chociaż z Norasem mogłoby być ciężko, jakby się tam zmieścił. Z jego wagą.
Objętością. Kurde, ciulowo, że to tak długo.
Usiądźmy sobie.
Wszędzie, gdzie oglądam, to takie chwila. Dawaj, siadaj tu, ja będę nagrywał, bo tu... Dobra, bo Koczanowi w ogóle długo szukało, bo siedzimy tu jakieś pięć minut i jedziemy w miejscowość dalej, no kawałek dalej. Możliwe, że tam coś ciekawego będzie. Bo tu nie masz szans. I nie wiem, czy to jest spowodowane tym, że niczego tutaj nie ma, czy tym, że... No w sumie ja nie wiem.
No nie wiem, po prostu zmieniamy lokalizację, może będzie lepiej.
No.
Jak byłem w domu, to mi szukało co dziesięć sekund jedną rzecz, nie?
No, dobra, no to lecimy.
No.
Dobra, jesteśmy przy drugiej miejscówce. Nie wiem, czy widać. O, widać? Jest to dokładnie to miejsce.
Nie wejdziemy tam.
Nie wejdziemy, no bez brama, ale z tym miejscem jest taka legenda, że tu samolot się rozbił.
Nie jest legenda, tylko to jest fakt.
Znaczy, no nie legenda, właśnie, nie legenda, tylko fakt. Tu się rozbił samolot brytyjski, z tego co z historii pamiętam.
Jakby ktoś tej miejscówki nie znał, znaczy jakby ktoś stąd nie był, to by nie znał tej miejscówki, nie? Po prostu by to by dla niego było zwykłe miejsce.
No, a tu w sumie nawet tam, tam za... koło tego białego domu jest nawet pomnik, więc lecimy do kolejnej miejscówki. Dobra, jesteśmy parę metrów od miejsca docelowego, już chyba trzecia miejscówka. Jesteśmy, jakbyście chcieli wiedzieć, to jest Lipnica wielka. I w sumie możemy iść, tylko gdzie to jest dokładnie? Bo tam traktor jeździ. No dobra, to lecimy.
A z nim tam nic nie
Dobra, jesteśmy na takim miejscu i nic tu nie ma.
Poszukamy jeszcze, ale raczej
Ale to możliwe, że jest też gdzieś pod ziemią, nie? Są jakieś krzaki.
tu. Tu pokazuje dokładnie, w tej fosie coś.
Co to było?
Co to było?
<laughs>
<laughs> Lol.
Krowa.
Ale echo zajeba. Dobra, tu trzeba coś znaleźć, chociaż w tym miejscu jest dokładnie. Musimy coś znaleźć.
Tu jest coś związane na tym drzewie.
No ale nic tu nie ma, chyba pierwszy fail. Mi się wydaje.
A to co ustawiłeś? Anomalii czy co?
No, co masz ustawione?
Anomalii było.
Mhm. Może to, to echo to było tylko to.
Albo Void? Kurde, nie wiem, które to było w końcu.
A void było od czego? Od przestrzeni.
Nie wiem.
Dobra, tak więc ta miejscówka to był jednak fail.
No nic tu nie ma kompletnie.
Nie ma nic. Możliwe, że tam coś... Dobra, tak więc w tym odcinku to było na tyle. Niestety musieliśmy skończyć, ponieważ jechała policja, nie mieliśmy przy sobie maseczek oraz chodziliśmy po czyimś terenie i jak mogliście słyszeć, nawet biskup kazał nam <laughs> uciekać. No i w sumie już poszliśmy do domu i skończyliśmy na tym odcinek. Oraz mam dla was propozycję, jeśli pod tym odcinkiem będzie w siedemdziesiąt dwie godziny ponad trzydzieści łapek w górę, to odcinek pojawi się za dwa dni, a jeśli nie, no to odcinek pojawi się za trzy dni. Tak więc widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!